Witajcie, cześć. Mariusz Uniwersal. Otóż z tej strony chciałem wam zapowiedzieć na krótki filmik dotyczący e, tamtego obiektu tajemniczej łuny za Będzinem w stronę Gierkówki osiemdziesiąt sześć. E, zmontuję filmik, wytłumaczę wam, z czym to się je, co to jest, czy to jest U F O, czy to nie jest U F O. Także zapraszam na challenge na niedziela, poniedziałek, czas czternasty. Pozdrawiam Was, cześć. I obejrzymy sobie i wytłumaczymy sobie, jak to wygląda, mm, czym to się je. I pokażemy zdjęcia na niebie, jakie to jest potężny obiekt. I zdemontuję pogłoski typu U F O, e, typu jakieś doświetlenie nieba, nic z tych rzeczy. Zapraszam na film. Miłego oglądania i miłej soboty i miłego weekendu. Trzymajcie się. Cześć. Hej. Sława.